Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Bike Test. W dzisiejszym odcinku dokończamy tego Octane One'a, który miał dosłownie rozpadnięty amortyzator na części. Dzisiaj wkładamy mu tego używanego R S T, chyba to jest chyba R S T Dirt. Mówię chyba, ponieważ jest pod taśmą jakiś napis, którego nie mogę odczytać. Waży on trzy i pół kilo, czyli nawet nadawałby się na jakiś konkretny hantel do ćwiczenia, ale właściciel tego roweru nie ma za dużego budżetu i musimy mu włożyć po prostu ten rower, ten amortyzator z innego projektu. Ech, powiem wam, że nie chcę mi się strasznie rozbierać tego amortyzatora.
Rozbieraj ten amortyzator.
No, uszczelki trzeba byłoby tu wymienić, a naprawdę nie mamy do to budżetu. Jedyne co, to go obczyszczę chyba po prostu od zewnątrz, bo jak widać jest z czego. Trochę oleju tutaj wyciekło. Oh, trochę dużo.
Trochę dużo. <laughs> No już masz go tak ładnie, przeserwisuj.
Zobaczymy, jak mocno olej wycieka. Tutaj widać tutaj ślad oleju po każdym pompowaniu zostawał na innej wysokości goleni. Z drugiej strony podobnie, chociaż może trochę lepiej. Jednak no jest strasznie dużo tutaj brudu. Dawaj to na statywie. Zagramy w trzy po trzy. Eee, kto wygra, ja jak wygram, to nie robię. Jak Leo wygra, to robię serwis amortyzatora.
Może kto wygra, ten robi. Albo kto, kto przegra, ten robi.
Kto przegra, ten robi.
<laughs>
O! O! E, gramy do trzech.
Dobra. Podejście trzecie.
Trzy, dwa, trzy. Jest! Jest! <laughs> Co za frajer! Trzy na trzy, zero!
I tak wygra.
Zobaczymy, czy serwis tutaj bez wymiany uszczelek w ogóle będzie miał sens. Czasem nawet wymiana oleju, smaru z uszczelek może dużo pomóc, a w tym przypadku myślę, że to ma jakiś sens. No jak już tego nie muszę robić.
Szybko wykryliśmy, dlaczego ten amorty- amortyzator wyciekał. No i jest ta śruba, której się nie da ani już teraz dokręcić, ani odkręcić, więc na szczęście mi się pofarciło i nie muszę robić tego serwisu. No jak, jak wiadomo, Bóg jest z tymi dobrymi.
<laughs>
<laughs> I wystarczy tylko teraz tą dokręcić i... O, i możemy działać dalej.
No to zrobił kurde serwis.
<laughs>
Możemy po tym krótkim serwisie <laughs> zakładać ten amortyzator. Jak widzicie, nie ma tutaj rury taperowanej, tylko jest prosta, w przeciwieństwie do ramy, która ma rozszerzoną główkę na dole, ale mamy tutaj jakby adapter, podkładkę taką, która no, pozwala na to, żeby założyć ten amortyzator do tego roweru.
Teraz czas na kółko, tylko jak widzicie tutaj ośka w ogóle nie pasuje, w sensie w ogóle piasta, dlatego trzeba ją też wymienić w tym rowerze, czyli przepleść całe koło i założyć, no niestety gorszą piastę, tak samo jest gorszy amortyzator, bo no tak jak mówiłem, nie mamy budżetu i robimy no trochę downgrade jednak w tym filmie. Nawet fajnie wygląda ta złota piasta. Może nie fajnie wygląda amorek, ale najważniejsze dla właściciela tego roweru jest to, że będzie mógł po prostu zacząć jeździć na tym rowerze, bo wcześniej w ogóle nie mógł przez ten rozpadnięty amortyzator, więc no może jest downgrade, bo wtedy miał fajnego e, amorka RockShoxa, ale za to będzie mógł jeździć. Ostatnia rzecz w tym rowerze to, jak widzicie, przewód hamulcowy jest poprowadzony górą, a prowadzenie jest tutaj dołem, jest tutaj zaczep i tutaj, więc zrobimy tak, żeby pancerz przewinąć tutaj pod ramą. Dużo łatwiej będzie odkręcić klamkę i ją przykręcić, ponieważ zacisk hamulca trzeba będzie znowu regulować względem tarczy, a tak unikniemy tego problemu. Myślę, że rowerek wygląda lepiej, a co najważniejsze, jest po prostu sprawny. Wiem, że amortyzator wygląda jak wygląda, ale chodzi o to, żeby móc dalej szkolić swoje umiejętności, no i się bawić. Na sam koniec tego odcinka przypominam Wam z blogiem rowerowym o bezpiecznej jeździe na rowerze. Pamiętajcie, żeby nic Was wokół nie rozpraszało, tak jak mnie teraz ta kamera. Nie korzystajcie najlepiej z telefonu na rowerze, a jeśli już musicie, to w takich miejscach jak tutaj, gdzie wiecie, że żaden samochód Was za bardzo nie zaskoczy, gdzie nie ma dużego ruchu. Pamiętajcie też o kasku na głowie i oświetleniu nawet w ciągu dnia, bo to też zwiększa Waszą widoczność na drodze, no i oczywiście poprawia bezpieczeństwo. A jeśli chcecie takie darmowe naklejki promujące bezpieczną odległość między samochodem a rowerem półtorej metra, to napiszcie do blogu rowerowego na Facebooku, macie link poniżej w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia niedługo. Nie, nie nagrywaj. A, to się nie nagrywało.
Nie było ostrości pewnie.
Była na pewno ostrość.
Nie, na pewno nie było.
Wspaniale.
Dobrze robię?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze robię. Normalnie się wykręca, więc teraz pytanie, czy serwisujemy i czy kombinujemy z tamtą śrubą?